Witam Was dzisiaj z pięknego Schwarzwaldu. Dzisiaj porozmawiamy o następnym miliarderskim micie, o stosunku miliarderów do pracy. Zostańcie ze mną do końca tego wideo, na końcu będzie coś do wygrania. Jaki jest stosunek miliarderów do pracy? Tu często widzę w komentarzach i w ogóle jest taka ogólna opinia mainstreamowa, że ludzie, którzy mają bardzo dużo pieniędzy, oni po prostu spędzają czas na wypoczynku, nie wiedzą, co ze sobą zrobić, nie wiedzą, co zrobić ze swoimi pieniędzmi. Z czego sobie większość ludzi nie zdaje sprawy, jest fakt, że najbogatsi ludzie świata są jednocześnie najlepszymi przedsiębiorcami na świecie. To są ludzie, którzy doszli w dużej większości od zera do miliardów swoją pracą, swoją ciężką pracą, swoim wysiłkiem, budując swoje firmy. I to nie są ludzie, którzy lubią wydawać pieniądze. To są ludzie, którzy uwielbiają robić to, co robią, czyli uwielbiają swój biznes i uwielbiają pracować w swoim biznesie. I uświadomiłem sobie to podczas oczywiście moich wywiadów dookoła świata, które przeprowadziłem z 28 miliarderami, których osobiście spotkałem i z nimi rozmawiałem między innymi na te tematy, ale przywołali mi oni to jeszcze raz do pamięci podczas tegorocznego Sylwestra. Co się stało? Mianowicie wyobraźcie sobie, że o godzinie 21 w sylwestrową noc, czyli 3 godziny przed północą, przed Nowym Rokiem, dostałem biznesowego maila od Larsa Windhorsta. Jeśli nie wiecie, kto to jest Lars Windhorst, to jest niemiecki miliarder, fenomenalnie przebojowy chłopak. Napisałem o nim artykuł na moim blogu, tutaj zalinkuję albo w opisie też, także tam to znajdziecie. Lars Windhorst śpi tylko 3 do 4 godzin dziennie. Wstaje o 3:30, między 3:30 a 4 rano, idzie biegać, później cały czas pracuje i o godzinie między 7 a 8 jeszcze robi przerwę na workout, gdzie ćwiczy, żeby po prostu nie zasnąć, bo on tylko śpi 3 do 4 godzin. Żeby jeszcze po prostu nabrać energii, się zenergetyzować i jeszcze móc pracować do północy. I Lars Windhorst jest chyba najciężej pracującym człowiekiem, jakiego w życiu spotkałem. To jest niesamowite, ile on jest w stanie dokonać podczas jednego dnia. Pamiętam, że kiedyś spotkałem się z nim w Karlsruhe, przyjechał do mnie właśnie, żeby z nim przeprowadzić jeden z wywiadów, bo ja z nim parę wywiadów przeprowadziłem. Między innymi byłem też u niego na jachcie, ale wtedy, kiedy do mnie do Karlsruhe przyjechał, to od tego dnia pokazywał mi, wstał o 3:30 w Bejrucie, bo tam nocował, Tam zrobił przebieżkę do czwartej, od 3:45 do 4:45. Później wziął samolot swój, poleciał do Berlina, do swojego biura w Berlinie, gdzie ma jedno z biur, on ma 3, 4 biura ma. Jedno w Londynie, drugie w Berlinie, trzecie w Hongkongu i czwarte jeszcze gdzieś, nie pamiętam gdzie. W Berlinie pracował do południa czy do 15, po czym wziął samolot, przyleciał do mnie do Karlsruhe na wywiad, zrobił ze mną wywiad, tudzież ja z nim zrobiłem wywiad i jeszcze tego samego dnia leciał dalej z lotniska w Baden do rodziców, bo to było przed świętami. Czyli jednego dnia był w 4 różnych miejscach na świecie i to jest właśnie jak on codziennie pracuje. A ze swoich biur na lotnisko przemieszcza się śmigłowcem, ponieważ to jest szybsze i żeby nie tracić czasu. Oczywiście w śmigłowcu i w samolocie cały czas pracuje. I to właśnie on o 21 w Sylwestra przysłał mi maila biznesowego, czyli musiał pracować przynajmniej do 21, prawdopodobnie pracował jeszcze dłużej. Ale to jeszcze nie wszystko. Mohed Altrad, inny miliarder, który 2 lata temu został najlepszym przedsiębiorcą, został wybrany najlepszym przedsiębiorcą świata, przysłał mi także maila biznesowego o godzinie 23 w sylwestrową noc, czyli godzinę przed Nowym Rokiem. On jeszcze pracował i mi wysłał maila biznesowego. Mohed Altrad jest absolutnym fenomenem, jeśli chodzi o to, czego on w życiu dokonał. Pochodzi z niesamowicie biednej rodziny i nie miał praktycznie żadnych szans na przyszłość w dzieciństwie. To jest za dużo, żeby tutaj mówić o jego historii w tym wideo. Na moim ostatnim TEDxie opowiadałem o tym. Tutaj możecie ściągnąć to, co mówiłem. Obejrzyjcie sobie to. To jest niesamowita historia. Ale tutaj Wam powiem, czego on później dokonał w swoim dorosłym życiu. Mohed Altrad zrobił w swoim dorosłym życiu 5 karier i w każdej z tych karier dokonał niesamowitych rzeczy. Pierwszą karierę to była kariera naukowa. On zrobił doktorat z informatyki i zrobił parę ciekawych rzeczy, między innymi jedne z pierwszych przenośnych komputerów na świecie, które pojawiły się, które on skonstruował we Francji. Później jako menedżer techniczny był odpowiedzialny za zbudowanie Abu Dhabi Oil Company. Abu Dhabi Oil Company to jest firma wydobywująca ropę naftową dla Abu Dhabi i właśnie ta firma przyniosła bogactwo Emiratowi Abu Dhabi.
I Mohed Altrad był jednym z garstki osób odpowiedzialnych za zbudowanie tej firmy. Oczywiście jako pracownik, on był tam menedżerem, więc zarabiał dość dużo pieniędzy, czy bardzo dużo pieniędzy, natomiast nie miał żadnych udziałów w tej firmie. Czyli nie miał udziałów w tym bogactwie, które stworzył. Postanowił to zmienić i zająć się biznesem. I kupił zbankrutowaną firmę produkującą rusztowania we Francji, zrobił z niej dochodowy biznes i następnie zaczął ją rozbudowywać, dokupując inne firmy w Europie i w innych częściach świata. W ciągu ostatnich 30 lat dołączył do swojego koncernu 200 innych firm, także kilka firm z Polski. On zatrudnia w tej chwili dziesiątki tysięcy ludzi także w Polsce. I w roku 2015 został wybrany najlepszym przedsiębiorcą świata. Oczywiście jest miliarderem. To była jego trzecia kariera, czyli pierwsza jako naukowiec, druga jako menedżer, tudzież jako pracownik i trzecia jako biznesmen, co było jego czwartą karierą. Zarząd jego firmy jest w Montpellier we Francji i pewnego dnia burmistrz Montpellier przyszedł do niego z prośbą, by Mohed uratował podupadły klub rugby z Montpellier. Drużyna rugby z Montpellier była zagrożona wypadnięciem z pierwszej francuskiej ligi i to było nie do przyjęcia przez tradycyjnie zafascynowane rugby miasto Montpellier. Mohed przejął ten klub i dokonał paru zmian, zbudował stadion, zatrudnił najlepszych trenerów, najlepszych ludzi na świecie, żeby doprowadzić tą drużynę rugby do sukcesu. I wyobraźcie sobie, że zaledwie 2 lata później drużyna rugby z Montpellier zdobyła odpowiednik Champions League, czyli najbardziej prestiżową nagrodę, najbardziej prestiżowym turnieju w rugby, jaką sobie można wyobrazić. Została najlepszą drużyną na północnej półkuli. To była jego czwarta kariera jako kariera posiadacza klubu sportowego. Ale Mohed nie byłby Mohedem, gdyby na tym poprzestał. Przez całe życie marzył, żeby pisać, żeby zostać pisarzem i zaczął pisać opowiadania najpierw, później powieści. Jego powieści były coraz lepsze, a jego autobiograficzna powieść Badawi zdobyła wiele prestiżowych nagród, stała się międzynarodowym bestsellerem i jest lekturą obowiązkową we Francji. Czyli wyobraźcie sobie, że piszecie za życia książkę, która zostaje za waszego życia lekturą obowiązkową. Coś takiego jak Kochanowski, Mickiewicz, to Mohed Altrad, jego książka jest lekturą obowiązkową w szkołach francuskich.
To jest jego piąta kariera. 5 karier. I w każdej z nich dokonał niesamowitych rzeczy. I to było właśnie możliwe tylko dzięki jego oddaniu jego pracy, dzięki jego pracowitości, dzięki ciężkiej pracy i jego wysiłkowi. I jeśli myślicie, że dojdziecie do czegokolwiek wielkiego, do czegokolwiek znaczącego bez wysiłku, bez mnóstwa pracy i czasu w to włożonego, to się mylicie. Bez pracy, bez wysiłku można osiągnąć tylko trywialne rezultaty, tylko proste rzeczy. Ludzie, którzy osiągają wiele, włożyli w to mnóstwo pracy. Oni poświęcili na to część życia, jeśli nawet nie całe swoje życie, żeby tak daleko zajść. I może takim błyskotliwym przykładem jest Frank Hasenfratz, kanadyjski miliarder, który ma jeden z najbardziej zyskownych biznesów w branży części samochodowych. Nazywa się Linamar. Zbudował go od zera. Jest miliarderem, który też doszedł od zera, a jest emigrantem z Węgier właśnie do Kanady. I Frank Hasenfratz mówi często, że on, powiem to po angielsku, bo to po angielsku lepiej brzmi, później postaram się na polski przetłumaczyć. Frank Hasenfratz często mówi: I only work half time, from 7 a.m. to 7 p.m. Czyli pracuję tylko na pół etatu, od 7 rano do 7 wieczorem. To jest właśnie podejście miliarderów do ich pracy, do tego, co robią. Tak wygląda ich zaangażowanie. Jeśli chcecie osiągnąć wielki sukces w biznesie, to nie liczcie na to, że zdołacie to zrobić w przerwie na kawę albo robiąc coś od 9 rano do 5 po południu w takim zwykłym wymiarze czasu, powiedzmy na wymiarze czasu jednego etatu 40 godzin. Nie, miliarderzy pracują po 80, po 100 godzin dziennie w ekstremalnych wypadkach, tak jak to robi Lars Windhorst, on pracuje nawet po 140 godzin. To jest po prostu nieludzki wysiłek. Ale niestety trzeba włożyć taki wysiłek, żeby do czegoś dojść, bo zawsze będziecie mieli konkurencję, zawsze będziecie mieli ludzi, którzy taki wysiłek <clears throat> będą wkładali i oni po prostu pracując dwukrotnie dłużej, zrobią dwukrotnie więcej, osiągną te rzeczy, które wy chcecie osiągnąć dwukrotnie szybciej.
Mam nadzieję, że to Wam się podobało. Jeśli tak, to proszę zasubskrybujcie, łapka w górę. Jeśli jeszcze nie nacisnęliście dzwoneczka, to naciśnijcie dzwoneczek, żeby nie przegapiać moich filmów. Mówię tutaj o myśleniu miliarderów, o myśleniu najlepszych przedsiębiorców świata. Mówię o robieniu rzeczy niemożliwych. Ci, którzy z Was mnie znają, wiedzą, czego w życiu dokonałem. I trzecia rzecz, o czym mówię, to są kryptowaluty. Mówię o swoich inwestycjach w kryptowaluty. Podzielcie się swoimi doświadczeniami, swoimi myślami na temat tego wideo tutaj w komentarzach. Udostępnijcie to wideo waszym znajomym, waszym bliskim. Podziękują Wam za to. Dla najlepszego komentarza, najlepszego udostępnienia dam jeden egzemplarz specjalnego wydania książki, którą napisałem z Brianem Tracy. Tutaj tak to wygląda. Jeśli to Ci się podobało, to z pewnością spodobają Ci się moje inne filmiki. Tutaj znajdziesz niektóre z moich najlepszych filmików. To tyle na dziś. Dzięki i do zobaczenia wkrótce.